Witamy z padoku, z nami trener Maciej Janikowski. Przed chwilą pańska Scuti biegała w tym wyścigu. Przyzwoity występ, trzecie miejsce, rozbudziła trochę nadzieję, bo ostatnio ograła Good Gifta, tylko tam były inne warunki, taki szybki wyścig na innym torze, prawda? Jak pan to ocenia?
No inny tor zupełnie teraz mokro, ale jej to nie przeszkadza. Bardziej tu się trochę wyścig nie ułożył, bo straciła trochę na starcie, a później dżokej niepotrzebnie trochę tam po zakręcie się przekładał do przodu niby, a ona nie lubi tego, ona lubi spokojną jazdę po zakręcie. No i jak się od razu nie udało ułożyć na dobrej pozycji, to już no to nie bardzo się ułożyło, ale biegała według mnie poprawnie zupełnie.
Tak, poprzednio grała...
2 kilo nadwagi to też się liczy po tym torze ciężkim dzisiaj.
Ale generalnie to klacz biegająca równo, na dobrym poziomie, ograła tego Good Gifta. Myśli pan, że jak będzie w takiej optymalnej formie, żeby ją spróbować poza grupami w sezonie?
No już tam <laughs> zapisałem ją niedawno. To prawda dystans nie jej na 1400, ale takie super lekkie tory to nie są dla niej dobre z takimi szybkimi końmi. O, po takim torze jak dzisiaj, no to może bym tam 1600 miała trochę jakieś szanse, ale no, do tych najlepszych troszeczkę jej niestety chyba brakuje. Ale spadnie nam teraz do drugiej grupy, więc jestem zadowolony, bo <laughs> wiadomo, że trzeba ich każdy ma chęć wygrywać, ale tu wygrana w tym wyścigu bardzo by ją drogo kosztowała. Musiałaby biegać do końca sezonu wyłącznie pozagrupowe wyścigi.
Panie trenerze, spod pana ręki wychodzą prawdziwe perełki, trochę trener Weller na tym korzysta, wcześniej Wabank, który u pana wygrał grupę trzecią w Niemczech, tu był trójkoronowany, teraz trafiła tam Lady Ewelina. Pierwszy wyścig pan ją przygotował do tej kariery. Dzisiaj zajęła siódme miejsce w gronie 15 klaczy, wielka gonitwa Oaks francuski. Myślę, że spisała się dzielnie i mam wrażenie i wiele osób, z którymi rozmawiałem, że gdyby jockey Pedroza tam siedział troszeczkę bliżej, to może nawet by zajęła płatne miejsce. Myślę, że możemy w pewnym sensie być dumni z tego, jak przebiegła.
No ja uważam, że wynik i miejsce zupełnie nie odzwierciedla tego, co według mnie pokazywała ta kobyła, nawet w tym wyścigu galopując. Myślę, że przy troszkę bardziej lepszym układzie w wyścigu, no nie wiem, czy to było zamierzone, żeby się wycofać na ostatnią pozycję. W 14 koniach przy tempie według mnie było bardzo umiarkowane tempo. Ta liderka poprowadziła, ale to prowadziła dla siebie, widać dla tej <laughs> swojej faworytki, która <laughs> oczywiście trzymała się z przodu. Miała pierwszy numer i trzecia szła w dystansie. No, Na prostą otworzyło jej się tylko i, jak to się mówi, załatwiła sprawę. A z ostatniej pozycji jak jest szansa przy takim wyścigu finiszować? Żadnej, nie ma jeszcze, nie było miejsca po tej prostej kilka razy musiał jockey szukać miejsca, zmieniać tor. No, to, że była siódma, to i tak sukces. Według mnie na pewno i to wysokie płatne miejsce by było w jej zasięgu. To jest super kobyła według mnie.
Troszkę zmarnowana szansa. Rzeczywiście to płatne miejsce było w jej zasięgu, ma duże możliwości. Może w następnych wyścigach lepiej to pod względem taktycznym się ułoży, bo widać, że nawet w wyścigach grupy pierwszej jest w stanie być dosyć wysoko.
Tak, tym bardziej, że to było jej pierwszy wyścig troszkę dalej w dystansie. No powiedzmy 200, nie jest to długi dystans, ale to już jest dystans. A ona tak z pochodzenia to tak rokowała, że właśnie do 2 kilometrów najlepsze wyścigi dla niej, ale według mnie na te 200 spisała się bardzo dobrze i myślę, że jeszcze w stanie jest dużo pokazać.
Panie trenerze, nie sposób na koniec nie zapytać o Westminster Moona. Wygrał w pięknym stylu te dwa wyścigi, Randy i Memoriał Jednaszewskiego. Jak on się czuje, jak przygotowania do derby? Tak na pana czucie, ma pan ogromne doświadczenie, jak ten koń wygląda?
No w tej chwili mogę tylko tak powiedzieć, że odpoczął już po tym drugim wyścigu. Czuje się według mnie bardzo dobrze, tak zelżał troszkę, zrobił się taki już bardziej wyścigowy, sylwetkę ma taką, nie ma, on jest taki masywny dosyć koń, ale w tej chwili już tak wygląda wyścigowo. Trochę się podciągnął jeszcze, obsuszył tak, bardzo mi się podoba, a galopuje bardzo chętnie, z nim nie ma problemu, on ani z jego apetytem, ani z pracą. No teraz już zaczął pracę dosyć ciężką, bo to już jest trzeci tydzień po wyścigu, więc pracujemy już na 2400 i na razie odpukać wszystko pięknie idzie.
Panie trenerze, widziałem, że w zapisie do wyścigu w Niemczech jest Munu po raz drugi. Proszę powiedzieć, w jakim wyścigu ona pobiegnie.
To jest wyścig w Hamburgu na 2200 metrów. Listen wyścig dla klaczy. No podobne klacze tam kilka biega, nawet 3 czy 4 biegają te, z którymi ona w Hanowerze biegała. No, jedna ją tam, ta francuska ją grała, no ale jeszcze nie wiadomo, czy będą biegać te wszystkie francuskie i ta faworytka, bo we wtorek chyba są wycofania. Zobaczymy, ale tak dwie biegną klacze, które ona ograła w Hanowerze, no ale dużo biega nowych, także no, trudno rokować tutaj. Myślę, że tak całkiem bez szans nie jest. No, pojedzie na nich chyba jockey Pedroza, ten co jechał na Ewelinie właśnie. No mam nadzieję, bo tam też jest na razie dużo bardzo klaczy.
Mam nadzieję, że coś tam skreślą, żeby było trochę mniej, bo <laughs> jak będzie tak chciał jechać z tyłu jak na Ewelinie, to boję się, że będą problemy. No ale nie, Munu jest taka dosyć ostra i chętna do galopowania, ona się nie da <laughs> wycofać na ostatnie miejsce.
Nie da się zamknąć Pedrozie. A jak ten zniosła podróż pierwszą w swoim życiu, dłuższą i ten wyścig, a w jakiej jest formie?
Według mnie w formie jest lepsza na pewno niż była, a to głównie z tego powodu, że już to jest jej drugi wyścig, a ona miała do pierwszego wyścigu bardzo długą przerwę, bo po wygraniu tutaj u nas Krasnego nie biegała już więcej, więc no i całą zimę do maja to było tam 7 chyba miesięcy. No biegała od razu bardzo ciężki wyścig w Hanowerze po takiej przerwie, więc i tak według mnie bardzo dobrze tam się spisała. Według mnie teraz jest dużo lepszej jeszcze dyspozycji, no jest to już drugi wyścig, więc ona, jak to się mówi, jest bardziej gotowa do niego niż do pierwszego. No i myślę, że powinno być może lepiej, no. <laughs> Jak wszystko się uda, to zobaczymy. Podróż ona znosi dobrze, bo pierwszy wyścig, co pojechaliśmy do Hanoweru, to był taki właśnie, żeby doświadczenia trochę zdobyć jeszcze i żeby ona zobaczyć, jak się właśnie będzie spisywała w podróży. Bardzo spokojna była, grzeczna, na miejscu, tak jakby w ogóle nie podróżowała, się zachowywała i z apetytem nie było problemu, jadła do ostatniej chwili, także wszystko jest dobrze.
Jak poleci tak jak w Nagrodzie Krasne, to Niemcy muszą się bać. Jeszcze na koniec, bo czekamy na komentatorów. Ostatnie pytanie w derby ma pan Westminster Moona na nagrodę prezesa Totalizatora. Kogo pan szykuje? Gryfona, czy ktoś jeszcze pobiegnie od pana?
Może pójdzie ta sama para, co biegała Widzowa, czyli Virago Westminster, dlatego że tory się zmieniają. Już na przykład dzisiaj jest właśnie taki tor, jaki ona lubi. No może i za 2 tygodnie będzie, już nie będzie takiej suszy, więc ona jest dużo lepsza.
No tak, to jest...
Pierwszy wyścig w tym sezonie biegła, więc być może, że tam pójdzie oczywiście Gryfon.
Dobrze, trenerze, trzymamy za nią kciuki.
Tak, Gryfon już był od początku przewidziany, że będzie biegał.
Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał i dziękuję, że jesteś z nami. Zapraszam Cię na kanał YouTube Toru Służewiec. Tam więcej wyścigów z całej Polski.